Jo, cześć siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku dziwne rzeczy, które się wydarzyły na rynku Steam. W sumie są dwie i zaraz sobie do nich przejdziemy. A ja was zapraszam na stronę SkinsMonkey, gdzie wymienicie swoje skiny. Wpisujecie kod Kebus i dostajecie fajne bonusy, takie jak na przykład pięć dolarków przy tradzie powyżej stu dolarów oraz klikając tutaj plusik trzydzieści pięć procent plus do depozytu, także mega polecanko, korzystajcie, wymieniajcie, jest dużo craftów, także mega polecam. Klikacie wymianę, akceptujecie na Steamie, no i cieszycie się nowym skinkiem. Zapraszam was również na serwis Duobot, gdzie po prostu kupicie sobie karty do levelowania swojego Steama, także jeżeli macie niski poziom Steam, a chcielibyście sobie wylevelować, no to polecam, jest to naprawdę zaufany serwis. Piszecie sobie do bota, on wyświetla wam całą listę komend, no i macie link w opisie, mam nadzieję, że sobie poradzicie. Pierwszą z nich jest naklejka Szał. Generalnie, mm, no zobaczcie, co tutaj się stało. W sensie jakby to jest jakaś kurczę no-name'owa naklejka. No i okej, ona sobie istnieje, rzeczywiście, ona sobie istnieje, no gdzieś mniej więcej pułap cenowy jest w miarę, w miarę stabilny, dlatego że ta naklejka już troszeczkę istnieje, tak jak widzimy. Ale co, co mnie dziwi, co mnie dziwi? Zobaczcie sobie na ten spadek, kurczę, no tak z, powiedzmy z dwóch dni na, na dzień dzisiejszy, nagły spadek, e, nawet do dziesięciu złotych, zobaczcie. Można sobie, o właśnie, ktoś ją kupił. E, no kurczę, dziwna sytuacja, totalnie jakby nie mam pojęcia, co to jest za naklejka, tak szczerze, ale przeglądając rynek Steam, e, natrafiłem właśnie na nią i stwierdziłem, że będzie to w sumie całkiem spoko w formie ciekawostki, żeby ją pokazać. E, także no kurczę, dosyć ciekawa sprawa, jeżeli ktoś bardziej się tam zagłębił w temat, to możecie napisać e, o C B z tą naklejką. E, a ja tutaj jeszcze chciałem e, przedstawić, e, czekajcie, kapsuła. E, o Jezu, jak ja mam wpisać? No jak ja mogę wpisać? Dziesięciolecie. <clears throat> No dziesięciolecie i fajnie jakbym... Aha, bo Mac dziesięć mi się oświetla. Dobra, czy ja... Kaps... Nie, pojemnik, pojemnik chyba. Tak, pojemnik, tak jest, mamy. E, dobra, generalnie, co do właśnie pojemnika, w sensie no generalnie do kapsułki na dziesięciolecie, zobaczcie sobie, że ona ostatnimi czasy jakoś sobie pikuje. To również jest dosyć ciekawe zjawisko, bo generalnie na kapsułach takich stokowych, w sensie no z C S A, nie powinno się tak dziać, <laughs> a jednak się dzieje. Ehm, albo, znaczy są dwie opcje. E, albo są to tak zwania, tak zwania, e, tak zwane jakieś wahania walutowe i po prostu z innych krajów ludzie to wykupują o danej porze. E, albo jest jeszcze druga opcja, e, że po prostu jacyś ludzie to wykupują lub po prostu to rośnie w tych momentach, totalnie nie wiem czemu. Ale jak widzicie, zdarzyło się już to dwu, a nawet prawie trzy, nawet trzykrotnie, także myślę, że tym się również warto zainteresować, bo może warto sobie po prostu na takich wahaniach zarabiać na takiej kapsułce, kupić i po prostu czekać, aż ona sobie będzie pikować. Także to również jest całkiem ciekawe. No i dzisiaj takie dwie rzeczy, e, troszeczkę inne niż w sumie zawsze, także mam nadzieję, że to docenicie. E, dajcie znać, co o tym sądzicie. Trzymajcie się i cześć!